Witam Was serdecznie, Maciej Iracki z Biura Nieruchomości Happy Home. Chciałem Wam w dzisiejszym odcinku pokazać mieszkanie w kamienicy przy ulicy Zachodniej na 106 metrach w pięknej, odrestaurowanej kamienicy, można tak to nazwać. Zrobione zostały na 106 metrach cztery kawalerki. Zapraszam Was serdecznie, oglądajcie, pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. Słuchajcie, jesteśmy teraz w korytarzu, w którym zostały wyodrębnione cztery kawalerki, niezależne kawalerki, niezależne wejścia. Zobaczcie, mamy tutaj kawalerkę, która ma 30 metrów, druga ma 16 metrów, kolejna już jest wynajęta 23 metry i 18 jest na końcu. W ostatnim odcinku robiliśmy dwupak na 36 metrach. Inwestor z Łodzi przygotował taką nieruchomość. Tutaj jest czteropak na 106 metrach w kamienicy przy ulicy Zachodniej. Dla mnie rewelacja lokalizacja, dla mnie rewelacyjne wykończenie. Wolałbym takie mieszkania sprzedawać inwestorom, bo wiem, że to jest dobry remont zrobiony, przygotowane wszystko na cacy. No zobaczcie sami, jak to wygląda po prostu, tak? Chodźcie. Słuchajcie, jesteśmy w tej największej kawalerce 30-metrowej. Tutaj akurat właściciele bardzo fajnie przygotowali tą nieruchomość na wynajem. Oczywiście też będziemy szukać inwestora na ten czteropak przy Zachodniej, ale tutaj udało się wygospodarować jeszcze pokój, a więc sypialnię. Zobaczcie, jak wygląda sypialnia. Na pewno myślę, że akurat w tym przypadku będzie to albo para, albo będzie to jedna osoba i na pewno będzie zadowolona z tego powodu, że ma wygospodarowaną sypialnię. Jest tak jak na każdej kawalerce, którzy inwestorzy wykańczają. Jest to wysoki standard wykończenia z tym wyposażeniem, które teraz widzicie. Co chciałem Wam powiedzieć, że takie standardy już wprowadzają tutaj inwestorzy w Łodzi. Myślę, że tą kawalerkę się wynajmie za 1500 plus opłaty, a więc opłaty będą na poziomie 400 zł. Jest to ulica Zachodnia, co jest ważne też dla inwestorów i dla najemców. My staramy się też takie mieszkania wykańczać jako firma remontowa Happy Home. Nie ukrywam, że często nam się zdarza tak, że inwestorzy do nas dzwonią i mówią: słuchaj Maciek, czy uda nam się znaleźć jakieś mieszkanie w kamienicy, czy jakiś taki dwupak stworzyć, czteropak. Oczywiście, że znajdujemy takie mieszkania, tylko musicie się z nami skontaktować. Druga sprawa jest taka, że tutaj te mieszkania są o wysokim standardzie, więc jeżeli chodzi o wynajem, nie będzie z tym problemu. Przy tym mieszkaniu Będzie to 1500 zł plus opłaty, a więc około 400 zł będzie wszystkich opłat, bo jest to ogrzewanie gazowe. Co jest ważne, że każda z tych kawalerek myślę, że w ciągu tygodnia będzie wynajęta, więc ten dochodpasywny, teraz nie będę Wam mówił o kwotach, jeżeli chodzi na każdej kawalerce, bo będą one różne, jeżeli chodzi o wynajem, bo jest inna wielkość kawalerki i inne kwoty, ale taki czteropak będzie kosztował około 850 tysięcy złotych i myślę, że nie będzie problemu ze znalezieniem najemcy ze względu na to, że jest to dobry punkt przy manufakturze. A więc takie lokalizacje my wyszukujemy, my też jesteśmy w stanie wszystko przygotować pod wynajem. No i co? No zobaczcie dalej, jak to wygląda. Jest wykończenie, jest kanapa rozkładana, słuchajcie. Tak jak w tamtej kawalerce, którą byliśmy wcześniej, pełne wyposażenie jest, jeżeli chodzi o zmywarkę, piecyk, indukcję i tak dalej. Stolarz tu dobrą robotę, mogę powiedzieć, że zrobił, zaprzyjaźniony, bardzo sympatyczny człowiek. Mamy też, słuchajcie, łazienkę. Zobaczcie sobie, jak łazienka teraz wygląda. No nie ma do czego się doczepić. Naprawdę myślę, że pierwszy najemca, który będzie, czy to będzie para, czy właśnie jedna osoba, będzie bardzo zadowolona. Zobaczcie, akurat inwestorzy z Łodzi spełnili wreszcie swoje marzenia. Ja uważam, że każdy z nas powinien spełniać sobie takie marzenia. Chcieli, oczywiście ciężką pracą doszli do tego, żeby taki remont wykonać, bo rzeczywiście trwał długo. Ekipa na początku była taka sobie, później jednak były jakieś tam poprawki, ale summa summarum wyszło, że remont zakończył się dosyć szybko i teraz my jako firma Happy Home będziemy to chcieli wynająć. Przed chwileczką widzieliście kawalerkę, gdzie mamy wyodrębnione dwa jakby pokoje, bo było osobne wejście. Tutaj w tym przypadku właściciele zrobili tak, że założyli tutaj pionowe żaluzje drewniane i jakby oddzielili tą część sypialni od pokoju dziennego. Bardzo fajnie to wygląda, bo rzeczywiście jest zapotrzebowanie na takie mieszkania, tym bardziej, że mamy informację też od właściciela, że kończymy remont, a już są wynajmujący, więc o tyle dobrze w tym punkcie bardzo szybko takie kawalerki będą się wynajmować. Mamy tutaj zmywarkę, mamy piekarnik, mamy indukcję, mamy okap działający, mamy szafki działające, mamy też tutaj lodóweczkę z zamrażalnikiem.
Myślę, że miejsca, jeżeli chodzi o kuchnię, jest dosyć dużo. No i też duża szafa, bo nie ukrywajmy, że no jest potrzebna szafa. Ładnie wygląda. Miejsca myślę, że będzie dużo dla jednej czy dwóch osób, czy dla pary. Instalacje tak na każdej nieruchomości tutaj są wymienione, wszystko jest nowe, hydraulika, elektryka. Drzwi tak samo. Tutaj macie łazienkę. Zobaczcie sobie, jak jest wykorzystana powierzchnia, więc jest dużo miejsca. Jak na małą łazienkę to jest dużo miejsca. Typowa łazienka, gdzie tak na dobrą sprawę mamy 3,5 metra, a jest powierzchnia wykorzystana idealnie. To nie jest typowe takie blokowisko, gdzie wszystko jest naćkane. Wszystko ma swoje miejsce, wszystko działa, elektryka jest zrobiona, woda jest, pralka nowa, wszystko nowe dla nowego właściciela. Tym bardziej, że mamy już to wynajęte, mogę tak to nazwać, dlatego dzisiaj nagrywamy kolejny filmik na tej nieruchomości. Zobaczcie, na 106 metrach mamy 4 kawalerki, 4 wynajęte w bardzo dobrym punkcie. Łukasz i Daria, inwestorzy tutaj z Łodzi, sami zagospodarowali tą część. Powiedzieli, że jak najbardziej chcą, żebym się zajął wynajmem tych kawalerek, ale nie mieli też żadnego problemu, żeby wynająć i też jest o tyle dobrze, że macie tutaj kamienica zamykana na bramę wjazdowa jest parking na miejscu, więc tutaj jest w porządku. Jest, tym bardziej, że do manufaktury macie 300 metrów, no to już lepiej nie chce być. Macie wyposażenie pełne w toja, telewizor, kanapa nowa rozkładana. Te detale, które Daria przygotowała, bardzo, bardzo ładnie wyglądają. No i łóżeczko. Jest sypialnia wygospodarowana, można usiąść sobie, przespać się dla dwóch osób bez problemu. Jest powierzchnia wykorzystana. Przejdziemy sobie zaraz na kolejne, dwie mniejsze kawalerki. Zobaczycie sobie, jak to wygląda na innych tych kawalerkach. Fajny czteropak. Uważam, że będzie się dobrze mieszkało. Pokażę Wam tylko jeszcze, że rzeczywiście to, o czym mówię, jest blisko do zachodniej. Tutaj macie możliwość wszystkich punktów usługowych. Za następnym ogrodzeniem, na następnym skrzyżowaniu jest manufaktura, więc już można sobie bliziutko podejść na spacerkiem czy na hulajnodze i tak to wygląda. Teraz ta najmniejsza kawalerka na tych 106 metrach, ona ma 16 metrów.
Ale słuchajcie, przez to, że jest wysoko, bo to jest około 3,5 metra, ona też wygląda, jakby była zdecydowanie większa. Mamy te same wyposażenia, wszystko to samo, ten sam stolarz, mogę powiedzieć, ale też nie mówiłem ostatnio, że jest też zmywarka chyba, ale jest też, mamy już toję, mamy telewizor, mamy wszystko podłączone, mamy tu okno balkonowe, więc tutaj fajnie, bo teraz nie ma jak pokazać, ale tu jest zachód, więc naprawdę to światło po południu jest. Bardzo fajnie wpada z tych dwóch okien, więc jest też miło, jest przyjemnie, jest grzejniczek, jest też kanapa rozkładana, można sobie usiąść bez problemu, obejrzeć sobie telewizję, czy nawet ten stolik sobie przestawić i na przykład usiąść sobie tutaj przy oknie, albo w stronę okna sobie usiąść i porozmawiać ze znajomymi. Myślę, że to też jest dla jednej osoby lub no pary, choć myślę, że troszeczkę mało miejsca jest dla dwóch osób, ale czemu nie? Jak się dogadują ludzie, to czemu nie razem nie mieszkać i nie zacząć od 16-metrowej kawalerki. Zobacz, Piotrze, też pokażę naszym widzom, jak wygląda łazienka, więc też bardzo ładne płytki łazienkowe, wyposażenie pełne, też pralkę nową. Wszystko jest nowe, no co tu więcej mówić, nie? Jest to najmniejsza kawalerka i też myślę, że ją wynajmiemy. Przewiduję, że z opłatami wyjdzie około 1500 zł. Zobaczymy, jak w rzeczywistości to będzie wyglądało. Oczywiście rynek najmu teraz przez pandemię jest dosyć mocno nasycony, ale takich mieszkań jest mało. Uważam na rynku, no i cały czas będę powtarzał, jest to dobry punkt, kamienica, gdzie jest odrestaurowana, pomalowana jest i jest też miejsce parkingowe. Zobaczcie, jak inwestorzy teraz robią mieszkania. I takie czteropaki trzeba robić. Naprawdę, polecam. Chodźcie dalej, zobaczycie jeszcze jedną. Zapraszam Was jeszcze tutaj do tej czwartej kawalerki, tej, która ma 18 metrów. Zupełnie inny układ. Jeszcze tak na wstępie od razu tutaj przy wejściu pokażmy. Widzę, że ponieważ jest tak wysoko fajnie, można zagospodarować sobie tą przestrzeń jeszcze na jakieś babiloty, na jakieś takie rzeczy, które, nie wiem, deskę do prasowania, czy jakąś półeczkę sobie tutaj stworzyliśmy po to, żeby to miejsce było też zagospodarowane. Ale tutaj jest 18-metrowa kawalerka. Akurat tutaj inaczej zrobili właściciele, tutaj zamontowali od razu pralkę, lodówkę, zmywarkę tutaj, więc wszystko jakby jest, nawet i kuchenka mikrofalowa jest też z piecykiem, więc jest troszeczkę tutaj jakby troszeczkę wagon się stworzył, ale z drugiej strony ta część jest też dosyć ciekawa, też doświetlona jest mieszkanie. Kanapa jest standardowo rozkładana, więc i szafa oczywiście jest taka zagospodarowana. Może przesunę trochę, żebyście widzieli więcej.
I co? Teraz mamy łazienkę. To jest troszeczkę inaczej wykonana. Zobaczcie, jak tutaj wygląda. Nawet ja sobie może też wejdę. Jest taki podest, ale bardzo przyjemny. Może tutaj byś tylko przytrzymał, Piotrze. Więc odpływ liniowy jest akurat tutaj stworzony. W tamtych kawalerkach, jak widzieliście, były na większym podejście. Jest deszczownica, jest prysznic, co tu więcej chcieć. Wszystko się zamyka elegancko. Taki grubasek jak ja też się zmieści, więc nie ma problemu. Jest też możliwość tutaj szafek, zagospodarowania. Akurat to są jeszcze takie rzeczy podstawowe, więc dla kobiet się na pewno to przyda. I jest też tutaj szafeczka taka prosta, ale też się na pewno przyda. Ładne płytki, bardzo ładne płytki, moim zdaniem. Więc taki też kącik dla pary, myślę. Chciałem Wam co najważniejsze powiedzieć, bo to już jest ta czwarta kawalerka. Zobaczcie, jak są te standardy robione tutaj w Łodzi. Myślę, że coś takiego można stworzyć. Tylko musicie zadzwonić, powiedzieć, że chcecie, żebyśmy znaleźli taką nieruchomość, wykonamy remont, nie ma problemu, wynajmiemy lub sprzedamy z zyskiem, w zależności czego oczekujecie. Tutaj właściciel chce to wynajmować, ale oczywiście też wystawiamy tutaj te cztery kawalerki na sprzedaż. Zobaczymy, jakie będzie zainteresowanie. Na razie jest duże zainteresowanie wynajmem. Zobaczcie to wszystko sobie później na filmiku. No i słuchajcie, no co jest ważne, tutaj był fotograf, a więc zobaczycie zdjęcia, zobaczycie filmik, zobaczycie wirtualny spacer, zobaczcie, jak to rzeczywiście coś jeszcze dodatkowo wygląda na takim spacerze. Najważniejsza rzecz, dla mnie takie przesłanie dla wszystkich, spełniajcie swoje marzenia. Tutaj właściciele naprawdę spełnili swoje marzenia, zrobili to, no oczywiście wszystko się rodzi w bólach, tak? No bo to nie jest tak hop siup zrobić cztery kawalerki, dopilnować tych wszystkich inwestycji, ale myślę, że po to jesteśmy tutaj na miejscu, żeby Wam pomóc. Róbcie takie rzeczy i spełniajcie swoje marzenia. Takie moje słowo na koniec i zapraszam do kolejnego filmiku.